Wyobraź sobie sytuację, że twoja fabryka lub biuro samo decyduje, jak oszczędzać prąd, i robi to totalnie bez ciebie. Brzmi creepy, trochę jak w Terminatorze. Właśnie coś takiego w tym momencie tworzy SchneiderElectric. Ale spokojnie, bo to A I na razie bardziej ratuje planetę, niż przejmuje władzę. Ale do rzeczy, SchneiderElectric właśnie ogłosił mega ambitny projekt, czyli budowę całego ekosystemu, który nazwali A I Schneider Ecosystem. Chodzi o to, że dzięki specjalnym autonomicznym agentom budynki, fabryki, a nawet sieci energetyczne same będą optymalizować zużycie energii. Bez klikania, ustawiania ręcznie i siedzenia przy komputerze z milionem cyferek. Ci agenci będą działać trochę jak autopilot w Tesli, ale zamiast kierować samochodem, będą kierowali zużyciem prądu. Zbierając dane na bieżąco, będą przewidywać, ile energii faktycznie potrzebujesz, a potem samodzielnie robić całą robotę optymalizacyjną. I będą mogli działać zarówno w chmurze, jak i bezpośrednio na miejscu. Coś w rodzaju superinteligentnego, samouczącego się systemu. Firma obiecuje nawet piętnaście procent oszczędności na kosztach energii w przeciągu dwóch lat. A czy ty zaufałbyś A I, które samodzielnie decyduje o twojej energii? Komentarze klasycznie zostawiam ekspertom. Bajka.